Cześć siemanko, witam Was bardzo serdecznie dziś z naszej działeczki. Niestety po raz ostatni na kanale Zdrowy Zagonek. Ale nie przejmujcie się, bo to nie znaczy, że kończymy z nagrywaniem. Będziemy dla Was dalej nagrywali filmy. <laughs> Wybaczcie ten traktor jeżdżący z tyłu, ale po prostu tak się trafiło. Sąsiedzi też muszą zrobić swoją pracę. Także tak, nie kończymy z nagrywaniem dla Was, ale po prostu zmieniamy nazwę naszego kanału. Jeżeli jesteście naszymi subskrybentami, to nie musicie się o nic martwić, bo zostaniecie poinformowani o nowych naszych filmach pod nową nazwą. Żeby Wam było łatwiej, to po prostu nie zmieniamy na razie szaty graficznej, czyli naszych miniaturek, one będą dalej wyglądały tak samo. Nasze logo też będzie wyglądało podobnie, tak żebyście się nie pogubili, <laughs> żebyście zostali z nami. Jeżeli natomiast nie subskrybujecie naszego kanału, a chcielibyście dalej śledzić nasze treści, to pod filmem znajdziecie przycisk subskrybuj, kliknijcie w niego, no i będziecie dalej powiadamiani po prostu o naszych nowych produkcjach. Dlaczego taka zmiana? Dlaczego zmieniamy ten kanał? No bo ja jestem zdania, że jeżeli coś nie do końca pasuje, nie do końca nam, wiecie, coś tam uwiera, nie? To powinniśmy to zmodyfikować, zmienić lub nawet całkowicie usunąć. No my się nie usuwamy. Wszystkie nasze filmy, które do tej pory nagraliśmy, zostają na kanale, także będziecie mogli śmiało do nich wracać. Po prostu to jest nasza historia i tego nie planujemy w żaden sposób usuwać. Także filmy zostają. Natomiast teraz będą wpadały nowe odcinki, zmiana nazwy kanału za kilka dni. Nie wiem dokładnie kiedy, nie powiem Wam <laughs> dokładnie kiedy, musicie wyczekiwać, wypatrywać. Zobaczycie, jak będzie. Mam nadzieję, że teraz będziemy publikowali troszeczkę bardziej systematycznie, żebyście też mieli orientację, że tam co jakiś czas wpadnie ten odcinek, a nie tak jak do tej pory spontanicznie było. Także postaramy się dla Was trzymać formę, trzymać fason. <laughs> Także wypatrujcie. A jeżeli chodzi o samą nazwę kanału, to nie zdradzę Wam jeszcze. Zobaczycie. Musicie poczekać, musicie te kilka dni odczekać i wtedy wszystkiego się dowiecie tak naprawdę. Kochani, my dzisiaj nic więcej dla Was nie nagrywamy. W sensie może tam nagram parę ujęć jakichś tutaj z okolicy, jak pięknie już nam tutaj się wiosennie zrobiło. Natomiast za żadną pracę się dzisiaj nie bierzemy, bo po prostu ja nie czuję się jeszcze na siłach. Cały czas, no wiecie, 2 tygodnie wiosny tak naprawdę niestety przeszło mi koło nosa tej pięknej pogody, bo u nas było naprawdę ładnie.
Nie wiem jak u Was, ale u nas faktycznie była ładna pogoda. No i niestety no, nie zrobiłam wszystkiego, co chciałam. Trudno, no zdrowie najważniejsze, tak jak pisaliście. Zresztą dziękuję Wam serdecznie za wszystkie Wasze życzenia, za to, że życzycie mi zdrowia. No i faktycznie spełnia się powoli, wracam do tego zdrowia. Choć no, trwało to powiedzmy 2 tygodnie, prawie że 2 tygodnie. No ale nic, jeszcze za żadną pracę się dzisiaj nie biorę. <clears throat> Dzisiaj jeszcze tak relaksacyjne, dzisiaj jeszcze sobie tutaj po prostu pobędziemy, troszeczkę odpoczniemy, popatrzymy, jak sąsiedzi pracują. <laughs> Nie wiem, czy widzicie, nie, wy chyba nie widzicie tych traktorów z tyłu za nami. Muszą po prostu doprowadzić swoją łąkę do porządku po wizycie dzików. Tak, te dziki właśnie, te dziki. Co my z nimi mamy? No dobra, kochani, także trzymajcie się. Dzięki serdeczne za wszystkie wasze komentarze, za wszystkie wasze łapki, za wszystkie nowe subskrypcje i do zobaczenia następnym razem już pod nową nazwą. Pa, pa!